Cześć i witaj znów na kanale po angielsku. W tym odcinku z gramatyki dowiesz się wszystkiego, co ja wiem o słowach less i fewer. Oba słowa znaczą mniej, ale jak używać, jaka jest różnica w użyciu? Spójrzmy sobie. Które zdanie jest poprawne? I have less than five friends. Mam mniej niż pięciu przyjaciół. Lub I have fewer than five friends. O tym samym znaczeniu. Mam mniej niż pięciu przyjaciół. Zastanówcie się przez chwilkę. Otóż drugie zdanie jest poprawne. A dlaczego? Czy możesz policzyć, ilu masz przyjaciół? Jeśli tak, to użyj fewer, mniej, dla rzeczowników policzalnych. Wiedząc już o tym, spójrzmy na drugie zdanie, które jest poprawne. I like less sugar in my coffee. Lubię mniej cukru w kawie lub I like fewer sugar in my coffee. O tym samym znaczeniu. Zastanówcie się przez chwilkę. Pierwsze zdanie I like less sugar in my coffee jest poprawne. Dlaczego? Czy możesz policzyć cukier? Nie, więc musisz użyć less dla rzeczowników niepoliczalnych. A może jednak da się ten cukier w kawie jakoś policzyć? Powiedzmy łyżeczki cukru, spoons of sugar. Raczej tak, no nie, zgadza się. Policzymy zdecydowanie łyżeczki cukru. Więc spójrzmy na kolejne zdanie. Które jest poprawne? I like less spoons of sugar in my coffee. Wolę mniej łyżeczek cukru w kawie. Czy drugie? I like fewer spoons of sugar in my coffee. O tym samym znaczeniu. Zastanówcie się przez chwilkę. Otóż poprawne jest drugie zdanie. I like fewer spoons of sugar in my coffee, dlatego że możemy policzyć łyżeczki cukru. Nie cukier jako taki, ale łyżeczki policzymy. Więc musimy użyć fewer.
I tak, gdyż już jesteśmy przy tym temacie, spójrzmy sobie na ostatnie dwa zdania. I have less money than my friends. Mam mniej pieniędzy niż moi przyjaciele. I zdanie drugie. I have fewer money than my friends. O takim samym znaczeniu. Które jest poprawne? Zastanówcie się przez chwilkę. Aby odpowiedzieć na to pytanie, odwołamy się do naszego klasycznego pytania: czy możesz policzyć pieniądze? Nie rozumiem, przecież cały czas liczę. A jednak w angielskiej gramatyce pieniądze są niepoliczalne. Jest to rzeczownik w liczbie mnogiej, niepoliczalny, więc musimy użyć less. Zatem poprawne zdanie to I have less money than my friends. I teraz już wiesz wszystko na temat less i fewer, co ja wiem. I mam nadzieję, że to Ci się przyda. Jeśli tak, to bardzo proszę o polubienie. I dzięki, na razie, pa.